Lutowiska były kiedyś miastem, a król August III nadał mu przywilej organizowania aż 10 targów rocznie. Handlowano głównie bydłem. Położenie geograficzne połączone z licznymi hodowlami sprawiło, że powstało tu centrum handlu wołami, a miejscowy rynek nabrał bardzo szybko na znaczeniu wśród lokalnych i nie tylko kupców. Do Lutowisk przyjeżdżali nawet handlarze z zachodu Europy. Najpopularniejszym towarem było siwe, wypasane na połoninach bydło zwane węgierskim. Na targach można było znaleźć wyroby Łemków i Bojków, byłych mieszkańców tych ziem. Dziś największą gwiazdą bieszczadzkiego krajobrazu staje się koń. Jeźdźcy z całej Polski cenią sobie jazdę w niezwykłym krajobrazie tych stron.
Chodzi nam o to, żeby turyści, żeby goście z całej Polski, z zagranicy wiedzieli też o tym, że u nas już nie tylko łóżko i śniadanie, ale też i różne inne ciekawe sposoby spędzenia czasu, w tym wypadku konno, w siodle, bryczki, różne sposoby.
Targi to okazja do spotkania przedstawicieli różnych ośrodków jeździeckich i szkół jazdy. Można w Lutowiskach zobaczyć naturalne metody układania koni oraz mistrzowskie pokazy jazdy bez ogłowia.
Tradycje jeździeckie w Bieszczadach są niedługie, ale myślę, że ten poziom, który prezentują ośrodki i tą ofertę turystyczną, zwiedzanie Bieszczadów konno, to myślę, że jest piękne i warto spróbować, warto przyjechać do Lutowisk, odwiedzić nasze ośrodki jeździeckie, które są naszą główną atrakcją.
Dziś, tak jak przed laty, na targach w Lutowiskach można kupić różności z Bieszczadów. Nie brakuje ekologicznej żywności, wyrobów artystycznych i rzemieślniczych. Przez cały dzień występują też zespoły regionalne.